Rowerowy to była tylko udarowego. Tej samej pojemności. Bo pojemność liczy się średnica cylindra razy skok, nie? I teraz ty masz siedemset, nie? A ja mam sześćset pięćdziesiąt na dwóch. A ja mam krótki skok. Ty masz właśnie dłuższy skok. Ty masz dłuższy skok, bo twój tłok jest powiedzmy tylko trochę większy, a ja mam to prawie to samo pojemność ale mam dwa tłoki.
I jak idzie, nie?
Niesamowite.
Nie trzeba się zastanawiać.
Nie, nie, w ogóle nie spodziewałem się, że to jest aż taki przyrost mocy, nie? Wiesz, niby tylko piętnaście koni, wiem, że na wtrysku, ale to jest, to jest po prostu...
Tylko piętnaście koni,
Kurwa mać! Kurwa!
tylko piętnaście koni.
Weź go ten...
Nic nie jest?
Nie, ale połamany na pewno jest.
Ja pierdolę.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Ech. Kurwa. Tak coś czułem. Kurwa mać.
Ja pierdolę, nie wierzę, ej. Sorry, że cię w taką malinę wpuściłem, ale sam nie wiedziałem.
E, spoko.
Przechyliłeś się za bardzo.
No. Dobra, zrobię ten. Na razie będę jeździł tak. A miałem nową oklejnę. A się śmiałem, że taki wychuchany.
A na, <laughs> nagrywa się? No to się nagrało. O kurwa, dopiero co poskładany.
Czy nie wiem, czy... A.
Hmm. A może da się tak jakoś przyczepić? Czy, czy nie za bardzo?
Mam... Czekaj, wyłączę to.
Ej, zobacz, i taki sam szeroki, nie? Dziwne.
Może się źle złożyłem, wiesz. Trzeba było zejść z niego wcześniej, wiesz, bo już czułem, że kurde tu nie łapię.
Ja myślałem.
Ale inny środek ciężkości, wiesz.
Miałem się, na tamtej stronie się przechylił, nie? A ja tak zjechałem i myślałem, że też przejedziesz.
Też tak myślałem, nie? No nic, jadę to odwieźć i będę tak jeździł, no.
No co mam ci powiedzieć, no sorry.
No, nie no, za co ty masz przepraszać, nie?
Myślałem, że przejedziesz. Kurwa, nowa okleina. Dorabiam ci ten kawałek? Czy nie za bardzo?
Nie. Nie, bo to nawet jak pospawasz, to to popęka, to już nie jest, wiesz, ja tu miałem spawane. Tu było.
Ale ten kawałek okleiny ci dorobią?
Tak, to tak. O, tu było spawane, nie?
Powiem ci, że jakbyś tak zostawił, nie? To było najlepiej.
Niebezpieczny.
No wiem, powinienem z niego zejść i se tego znieść, nie?
Tak jak, tak jak na K T M. To tak, no szkoda, że to się odłamało, ale tak zostawić i masz sporta.
Nie, no kupię ten.
Ja myślałem, że tu jest normalny przejazd, że przejedziemy i wbijemy.
Wiem, wiem. No nic, muszę wyjechać, tylko to muszę wziąć.
Co?
Czekaj, go teraz zrzucę ten jakoś. Czekaj, bo on może być na biegu teraz, wiesz?
Nie no, teraz już będzie git. Chociaż nie, jedź pomału teraz, nie?
Weź trzymaj to.
No, chociaż nie, a nie mam. Nic nie zawal, teraz jedziesz, usiądź.
Ale nie wiem, czy się kierownica nie zgięła, wiesz? Chyba się kierownica zgięła. Z tej strony jest taka dogięta, ale czemu z tej strony?
Ta strona, nie? Ale ja bym na razie nic nie giął.
Nie, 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 nie.
Trzymaj to. Czekaj, czekaj.
Czekaj. Nie, bo prąd wysiadł.
Bo ty nie masz lu- na luz masz odpalanie, nie?
A, no tak. Dobra.
To wszystko przez Putina.
No więc właśnie. Nie, nie ma co, bo pęknie, wiesz?
Tak?
Tak, a tak mogę jeździć.
To jedziesz sam?
Tak, to wezmę to, nie?